Kolejną muzyczną książką, w której dźwięki to nie dźwięki natury, ale dźwięki muzyki klasycznej, jest tegoroczna również nowość The Carnival of the Animals z muzyką Saint-Saëns. Jeśli dobrze to czytam po francusku. Ta książka jest o tyle ciekawa, że jest jak najbardziej też tekst i książka dotyczy zwierząt, a muzyka wręcz ma się wrażenie, że jest takim tłem do opowiadanych historii. Ja, jak ją odsłuchuję, to czuję się, jakbym była w teatrze. Posłuchajcie sami. Zawsze można zatrzymać dany utwór. I jak czujecie już klimat? Wręcz słychać, jak drepczą te wielkie zwierzęta. Także muzyka klasyczna może przemówić też do Waszych dzieci. Mogą się poczuć prawie jak w teatrze. Dobra, pójdziemy dalej, tylko włączę fragmenty. Okay. Każdy utwór jest inny, nawet w takiej swojej inny w stylu, moim zdaniem, mimo że są tego samego kompozytora. I to były książki 4 muzyczne, w tej chwili dostępne od ręki. Bardzo polecam.